Srebrny piłkarz do wyboru. Dajcie mi tu Kevina De Bruyne i będę zadowolony. Oj. Ja nie wiedziałem, że to jest tak. Ja myślałem, że to są te karty, co są w SBC. No nic. Nie byłbym sobą, gdybyśmy nie zaczęli od faila, a że wszystkie te karty są równie nieinteresujące, to ja z takiego fifowego sentymentu wezmę sobie Lajuna i przemilczmy to, że myślałem, że tu można trafić co innego. Dobrze przynajmniej, że wiem, co trafić można w tych pikach. Tu naprawdę niezła drużyna tygodnia, jak na obecne standardy. Proszę bardzo, niech będzie w takim razie Consigli? Wiecie co? Ja mogę go nawet wrzucić do składu. Ale raczej lepszy niż Donnarumma nie będzie. A może do swapów przydać mi się zawodnik z La Liga. Tak więc weźmy sobie Danjumę. A tu już czekam na Aubameyanga. Na coś naprawdę dobrego? No i jest Muniain. Zatem Fodder of the Week wygląda naprawdę przyzwoicie, a tu jeszcze dokładamy 86. No i pięknie, no i super. Po raz kolejny czerwone piki nie zawodzą. Tak samo jak zbliżające się zestawienia na najbliższy piłkarski weekend. Zatem ja mam przygotowany już swój kupon na Betfan. Jeżeli wy jesteście osobami pełnoletnimi, a konta na Betfan jeszcze nie macie, w opisie do tego materiału znajdziecie oczywiście link. Warto korzystać z kodu promocyjnego, ponieważ dzięki temu macie szansę na naprawdę fajne bonusy. Oczywiście jest free bet, ale przede wszystkim jest cashback. Zatem jeżeli powinie wam się noga, no to to może was jakoś wyratować. Jeśli macie konto na Betfan, to oczywiście sprawdzajcie obecne promocje, bo co chwilę jest tam coś, co wygląda naprawdę bardzo kusząco, więc warto trzymać rękę na pulsie i wszystkie szczegóły znajdziecie oczywiście na dole w opisie. A ja w swoim sklepie znajdę teraz 6 paczek, które wyglądają naprawdę przyzwoicie. Może nie te 75+, ale paczka Ultimate, paczka z trzema informami, to jest naprawdę niezły początek odcinka, w którym, jak zresztą widzicie po tytule, otworzymy dzisiaj paczkę z ikoną Prime. Zadałem wam pytanie na moim Instagramie, co wolicie, paczkę z ikoną Prime czy mid pika? Wypowiedzieliście się, wyniki ankiety były proste, zatem dziś robimy paczkę z ikoną Prime, a jeżeli chcecie mieć wpływ na odcinki, chcecie wiedzieć, co tam u mnie, wbijajcie na mojego Instagrama, link także macie w opisie, zresztą w tym opisie to tam się dzieje, o matko. Tymczasem my przedzieramy się przez te najsłabsze paczki z nadzieją na to, że może jeszcze wpadnie nam jedna 84, trójka, ale jeśli nie, to naprawdę nie ma problemu, bo teraz są paczki, co do których mam wymagania, co do których mam oczekiwania, ponieważ na SBC z ikoną no potrzebujemy dobrych kart. Tu niestety jest Dawid Alaba. To nie jest zły piłkarz, ale karta no nie najlepsza z paczki za 50 koła. Jeszcze jest Gini Wijnaldum, Angelino. Okej, no może być, ale no aż ciężko nazwać to foderem, trzeba przyznać, jak nawet żadnej 85 nie było. Teraz paczka Ultimate, tutaj liczę na walkout, tutaj liczę na coś dobrego. Jest walkout, jest Urugwaj, Luis Suarez, fantastycznie, 88 oceny ogólnej. To jest foderek, to mi się podoba. Może z nim jeszcze jedna karta wysoko oceniona, nie byłoby źle.
Okej. Nie mam pojęcia, panie Traore, o co tu chodzi, ale Luka Modric razem z Suarezem i kolejnym Alabą, to mi się podoba. Trzymajcie teraz proszę kciuki, żeby tu po raz kolejny pojawiło się coś dobrze ocenionego, bo informy też będą nam potrzebne. Mamy Hiszpanię, SP, czyli to jest Dani Olmo 84. I to jest najlepszy inform. No ale jest Quagliarella, no ciężko się nie ucieszyć, kiedy widzi się twarz tego zawodnika. To jest, słuchajcie, rocznik 83, a dalej ładuje takie bramy, że o matko. Jakby ziomo jest ode mnie starszy 12 lat i jakby nie czuję, żebym mógł zrobić coś lepiej niż on robi na boisku. O proszę, paczka z podglądem i mamy tu Kramaricza. No nie żeby się opłacało, ale zawsze coś. A propos rzeczy, które skrajnie się nie opłacają, zrobimy sobie teraz potrójną rozbudowę 85+. Robię ją tylko po to, żeby dać sobie szansę na jakiegoś, nie wiem, Oblaka, Neuera i tak dalej, bo umówmy się, no teraz z promocyjnych kart to chyba nie ma nic ciekawego do trafienia. Znaczy ja trafiłem tamtą za Conference League, ale tak to serio nie wiem, czy cokolwiek można trafić teraz. Ale zanim zrobimy tę paczkę, musimy zrobić inną. 25 piłkarzy 81+. Po prostu mogę mieć dosyć dużo duplikatów, które przydadzą się do tamtego SBC. Wiecie, no staram się myśleć. Rzadko to robię, więc nie idzie mi najlepiej, ale chyba robię dobrze. Zatem drugi żeton wskakuje sobie do składu. No i dzięki temu mamy paczkę. No, zobaczymy, co tutaj będzie. Te lepsze przygotuję sobie oczywiście na zbliżające się chyba urodziny FUT. Ale ta tak foderowo. Mam nadzieję, że będzie dla nas ok. Mamy walkout, to już jest sukces, słuchajcie. To już jest naprawdę dobry wynik, bo to jest Joshua Kimmich 89. Jak na to, że tutaj mogło spokojnie nie być walkoutu, to naprawdę jest dobry początek. Zobaczymy, czy Niemiec przykrywa nam jakieś inne wysoko ocenione karty. Słuchajcie, ta paczka mogłaby nie mieć Kimmicha i wyglądać w ten sposób. Zatem ja uważam, że naprawdę nie ma powodów do narzekania. Jeszcze jest Trent Alexander-Arnold. Co prawda tego musimy sobie przechować, ale serio, jest okej. No to co? Zaczynamy ikonę Prime, żeby tego Trenta uratować. Nie najgorsze są te wymagania. Zatem tamten skład zrobiłem i teraz czas zrobić potrójną rozbudowę 85+. Już Trenta Alexandra Arnolda się pozbyłem. No i to także mamy zrobione, zatem rozbudowa 85+ gotowa. No i serio liczę tutaj na taki prawdziwy plus, a nie, że będę miał 3 85. Tutaj mamy coś ok. Anglia, Kyle Walker? No nie, Trippier, ale 84 też się przydadzą. Zatem zobaczmy. Trzech rzadkich piłkarzy, 85+. Brzmi poważnie, ale ja tutaj potrzebuję walkoutu. Jest walkout! Są to Włochy, lewe skrzydło Lorenzo Insigne, czyli 86. No to z tym plusem nie najlepiej, ale jakby były 3 86 też będzie dobrze. Pozytywny koza?
No nie tym razem. No i w tym SBC wykorzystamy Baggio, no bo ładnie nam to wszystko połączy. No a nie ukrywam, że mimo mojej ogromnej sympatii do niego, no to no nie zagram nim, no nie ma co się oszukiwać, no nie ma opcji. Trochę nie wiem jak, ale w ten sposób to działa. Tak więc nie zadaję zbędnych pytań, tylko po prostu klikam zgłoś skład i okej. I w mieszanej paczce wyobraźcie sobie, żebyśmy tu trafili ikonę. To by było coś! Wow, wow, co za trafienie! Już chciałem powiedzieć, że przynajmniej Gareth Bale, ale to James, no to... Bale to byśmy powiedzieli, że ikona Tottenhamu czy coś, a tutaj... Swoją drogą ciekawe, czy Gareth Bale na przykład dostanie kartę Hero Tottenhamu kiedyś. To by była fajna karta Hero, no bo jednak Bale na ikonę, no nie za bardzo, ale na kartę Hero jak najbardziej. Swoją drogą możecie mi też dać znać, jak myślicie, jacy zawodnicy zasługują na kartę Hero. Jakie karty Hero chcielibyście zobaczyć i czemu, bo to jest super przestrzeń na piłkarza, no na ikonę za słabego, ale na kartę Hero, na przykład taki Lorenzo Insigne. No ikona raczej nie, ale Hero z Napoli kiedyś? Jak najbardziej. Zatem ostatni skład zostaje zgłoszony i tym samym będziemy mogli otworzyć paczkę z ikoną Prime. Jakiego Holendra typujecie? <laughs> Dajcie znać. Oj, ale taki Ruud Gullit. Oj, to by było coś. No, paczka przed paczką z ikoną? No, mierna, no. Tradycyjnie już monitor wyłączony i zrobimy sobie ruletkę z nadzieją na to, że przyniesie nam ona kogoś dobrego, więc zatem paczka powinna się teraz otwierać. Ja nie mam pojęcia, co się dzieje, nie mam pojęcia, jakie się wyświetlają flagi. Wiem tyle, co wy, czyli nic. Okej, wiemy, że nie jest to duplikat przynajmniej. Dobra, no to co? Rozpoczynamy. Błagam nie. Proszę nie. Na szczęście nie. To może Wybrzeże Kości Słoniowej? Na szczęście nie. Przez chwilę zastanowiłem się, co tu robią Węgry, ale to Tadżykistan. Z geografii miałem świetne oceny, wiecie? Okej, czy będzie to Szewa? Nie jest to Szewczenko. Puszkarz. Oh, już myślałem. Kenny Dalglish byłby z jednej strony super, z drugiej strony kolejna ikona do ataku jest ostatnią rzeczą, której potrzebuję. Ale King Kenny może być? Nie jest to on. Ale jest Meksyk. Tam jest sporo ikon, ale my nie mamy żadnej. Oby nie JJ, oby nie JJ. Dobrze, już nie chcę więcej okoczy. To może być Keane. To nie jest Keane. Ale może być to Georgie Best. To nie jest Georgie Best. Oj, oj, przecież jeszcze jest Dania. Ojeju, ojeju, tak czułem, nie? Jak zobaczyłem Danię, to czułem, że to będzie Dania. Znaczy Schmeichel.
Chyba nie, znaczy, nie wiem, jak on broni, ale Zobaczyłem Danię, wiedziałem, że to będzie Dania. Szkoda. Co prawda, do składu mi on pasuje całkiem nieźle. No ale Schmeichel. Takie duże jest poczucie niedosytu. Tak więc mam dla was propozycję. Jeżeli teraz zostawicie łapkę w górę, to w następnym odcinku, nie wiem, co będzie, bo jeszcze nie wpadłem na pomysł, ale jeżeli teraz zostawisz łapkę w górę, to ja kliknę i zrobię to SBC, dobrze? Dziękuję, miło się z tobą robi interesy, ale naprawdę ufam ci, że zostawiłeś tą łapkę. Bo tutaj już będzie trzeba sięgnąć po naprawdę srogie overole. I także coś czuję, że końsy będą się sypały na to SBC. Zatem Messi i reszta tej uroczej ekipki idą do SBC. Strasznie żałuję tego Bukayo Saki. No szkoda. Nie wiem, czy to jest zrobione najbardziej optymalnie, ale jest zrobione w najtańszy dla mnie sposób, mam wrażenie. Zatem zgłaszam skład i nie myślę, i nie myślę. Bukayo Saka, czerwony, trafiony. Bywa. It's only a game. Why you have to be mad? To tym bardziej, że trafiamy. Proszę bardzo, ekrany, dzieje się, dzieje się. Kto to jest? O, Jack Grealish, uuu, warte tych pieniędzy, które dał za niego City. Zatem tu kolejne ciężkie pożegnania. Giorgio, Alessandro, no i przede wszystkim Alex Telles. To pożegnanie w ogóle mnie nie boli, tak samo jak Kovacicza czy Chiesy, bo nie grali oni dla mnie za dużo. No ale to jakby są drogie karty, przede wszystkim Telles jest naprawdę drogim zawodnikiem, ale ja go nie używam, więc po co mi on? To są tylko karty w grze. Chodzi o zabawę, jak nie trafię nic dobrego, na pewno powiem to samo, prawda? 100 pro, pewniaczek. No i te paczki poprawiają humor. Jest super, yo, Brand, siema. Okej, zostały zatem nam do zrobienia dwa składy, ale mi już brakuje karta, że końce chciałbym jak najbardziej ochronić, to zrobiłem trochę tych rozbudów 81+. I liczę na jakieś 84, 85, David De Gea, super. O to właśnie chodzi, żeby tego typu karty teraz nam powpadały, no ale takich trafień też możemy się spodziewać. Jednak te piki w moim przypadku dużo lepsze. No ale chociaż jeszcze jedna karta, 85, może 86. Okej, mamy walkout, to mi się podoba. Prawy obrońca, Trent Alexander-Arnold. Dawnośmy się, chłopie, nie widzieli, ale pięknie, słuchajcie, to jest bardzo dobre trafienie. Tym bardziej jak porówna się go do tego, co leci potem i co nie jest najlepsze. Okej, ale mamy kolejny dobry traf. Fantastyczny wręcz, bo to jest ten Ito 86 w dodatku Inform. Więc fantastycznie wpada on od razu do tamtego SBC i tych dwóch zawodników znacząco obniża nam koszty tego wszystkiego. Piękna sprawa. Warto było zatem te SBC zrobić, bo mimo, że ta ostatnia, przecież może będzie 84? Nie, 83, ale warto było te paczki zrobić. To był duży boost. No i dzięki tym trafom na to SBC wydałem naprawdę niedużo coinsów względem tego, ile trzeba by było wydać, ale już ostatni element trzeba będzie zrobić od początku do końca.
No nie powiem, że kupiony, bo tutaj Bremer może nam odrobinę pomoże, ale no zobaczymy, jak to teraz będzie. Może jeszcze coś fajnego. No ale ten Bremer też jest ok, tam nie trzeba informa, więc on od razu idzie na sprzedaż. Zatem ostatnie SBC zgłaszamy. No i kurczę, fajnie by było trafić tutaj kogoś dobrego. Takiego, no wiecie, takiego wow. Zatem ja widzę już to samo co wy. Nie widzę zatem tych kart i mam naprawdę ogromną nadzieję, że trafimy tutaj coś dobrego. Zobaczmy zatem pierwszego zawodnika. Idziemy od lewej, zaczynamy od niezłej fizyczności, bardzo dobrej obrony. Tempo? Złe. To jest... W sumie nawet nie wiem kto, Nesta. No właśnie chciałem powiedzieć, że dobry środkowy obrońca, w sensie dobry w bronieniu, ale niedobry niestety w grze. No całkiem wysoko oceniona karta, ale oby nie najwyżej z tych wszystkich, które tutaj nam się wyświetliły. Drugi zawodnik. Zaczynamy od, może od góry, zobaczymy sobie lekko i... Czy to jest znowu 90? To jest Kenny Dalglish. Ja nie muszę patrzeć dalej. To jest King Kenny Dalglish. Nie, o Jezus Maria. Ojojoj. Ojojoj, to zabola. Ja byłem przekonany, że to są włosy Kennego Dalglisha. Zatem wszystko sprowadza się do tego ostatniego zawodnika. I to mnie martwi, bo nie wygląda to dobrze. Zatem zobaczmy od dołu. Podania i fizyczność ok. Strzały marne, ale obrona niezła. Raczej nie jest to żaden, nie wiem, Lothar Matthäus, ani nikt taki, ale może nie być tragedii, słuchajcie. Może naprawdę nie być najgorzej. Zobaczmy od góry, kto to może być. To może być też boczny obrońca jakiś. Z oceną nie mam pojęcia, jak to wygląda. Śmierdzi mi to jakimś Gerrardem albo kimś takim. Zobaczmy na tempo. Jest... To jest boczny obrońca. To może być Zambrotta. Byleby był lewym bocznym obrońcą i ja będę zadowolony. Zobaczmy. Jeżeli to jest lewy boczny obrońca, to ja jestem naprawdę zadowolony. Prawy obrońca Carlos Alberto. Okej. Nigdy go nie miałem. Nie wiem, ile on kosztuje. 405 tysięcy. No mogło być lepiej. Z drugiej jednak strony też nie ma jakiejś gigantycznej tragedii. W sensie przyjmuję ten traf. Jest spoko, jest okej. Zatem paczka z ikoną Prime zrobiona, pik z ikoną zrobiony. No i skład wygląda w ten sposób i mam szczerą nadzieję, że te łapki w górę zostawiliście, bo to nie był tani odcinek.